Ostrogowiec, bo to o nim dzisiaj będzie mowa, możemy śmiało określić jako królową przetrwania wśród bylin. Jest to jedna z najbardziej odpornych na suszę roślin, jaką ja znam oraz jaką posiadam u siebie w ogrodzie. W ostrogowcu zakochałem się już wiele lat temu, widząc go w wielu ogrodach Europy Zachodniej, gdzie tam uciekł z ogrodów i porasta przede wszystkim suche murki oraz skarpy, gdzie też rozsiewa się sam, gdyż jest to roślina dosyć ekspansywna i po przekwitnięciu zawiązuje ona nasiona, które później rozsiewają się przy pomocy wiatru, czyli z tych kwiatów wytwarza się coś w rodzaju takiego właśnie, jak, jak widzimy często nasiona mleczy i później ten ostrogowiec wypuszcza ten puszek w siną dal, no i, no i w ten sposób właśnie on się rozsiewa. Ale mnie osobiście ta cecha tej rośliny zupełnie nie przeszkadza, bo jednak jest to jedna z najpiękniejszych bylin, jaką ja znam. Ostrogowiec jest bardzo chętnie sadzony w Europie Zachodniej, nie tylko dlatego, że przeciwdziała erozji, wykruszaniu się skarp oraz suchych murków, co by, co by się w sumie mogło mało wydawać, mało być prawdopodobne, gdyż kto by pomyślał, że taka roślina może być, może przeciwdziałać erozji poprzez swoje długie, białe, mięsiste korzenie, które utrzymują murki oraz skarpy, ale nie tylko dlatego jest sadzona, a przede wszystkim dlatego, że jej kwitnienie trwa bardzo, bardzo długo, czyli od maja do października, ale jeśli jesień jest bardzo ciepła, to kwitnienie przedłuża się nawet do połowy listopada, oczywiście o ile nie ma przymrozków. Ja tutaj mówię oczywiście o tych najcieplejszych rejonach naszego kraju. U mnie w ostatnich latach właśnie ostrogowiec kwitnie mniej więcej do połowy listopada. Oczywiście to kwitnienie nie jest już absolutnie tak bujne jak chociażby w tym momencie, czyli pod koniec wiosny z początkiem lata, ale mimo wszystko kwiaty cały czas się ukazują. Ale żeby ostrogowiec kwitł, należy go po kwitnieniu przycinać. No chyba że chcemy mieć nasiona, o których już wcześniej wspominałem, ale jeśli nie zależy nam na nasionach i nie zależy nam na tym, żeby roślina się dalej rozprzestrzeniała poprzez młode siewki, to możemy po kwitnieniu w tym miejscu chociażby, o zobaczcie, tutaj Tu ucinamy i tutaj z tych pędów bocznych będą wyrastać nowe kwiaty. I roślina tym samym będzie stale nam kwitła, stale będzie przedłużała swój atrakcyjny wygląd. Jeśli tego nie zrobimy, to oczywiście roślina będzie mimo wszystko kwitła, ale z pewnością nie w takiej ilości jak po przycięciu. Na tej rabacie, jak pewno już zauważyliście, nie rosną wyłącznie ostrogowce, są tutaj przede wszystkim bodziszki. Bodziszek, który, którego posadziłem w tym miejscu, a po to, aby właśnie był takim pięknym wypełniaczem pod ostrogowcami. Ostrogowce, ostrogowce posadziłem w tym miejscu, tak naprawdę zaryzykowałem, gdyż jest to miejsce półcieniste. Myślałem, że rośliny sobie tutaj zupełnie nie poradzą, bo ta rabata znajduje się pod klonem flamingo oraz pod iglaczkiem strzyżonym, które wyciągają bardzo dużo wody, ale to, jak już wcześniej wspomniałem, ostrogowiec jest odporny bardzo na suszę, aczkolwiek nie na półcień. Roślina preferuje wybitnie słoneczne stanowiska, na których to może się bardzo fajnie rozwijać i też bardzo obficie kwitnąć. W półcieniu tych kwiatów jest mniej. Chociaż tutaj, jak widzimy, troszkę jakby ta teza przeczy temu, bo kwiatów jest i tak dużo, ale mimo wszystko, gdybym posadził ostrogowca w zupełnym słońcu, to jestem przekonany na sto procent, że kwiatów byłoby jeszcze więcej. Na rynku ogrodniczym dostępne są zazwyczaj trzy odmiany ostrogowca, jeśli chodzi o koloryt kwiatów. Jest właśnie taka odmiana, chyba najbardziej popularna, z o kwiatach różowych, ale jest też odmiana, zobaczcie, biała, która dopiero zaczyna się tutaj rozwijać. Jest też odmiana o kwiatach tak zwanych czerwonych, mimo że kolor tych kwiatów znacznie odbiega od czerwonego, ale mimo wszystko w handlu funkcjonuje nazwa koloru kwiatów jako czerwony. Ona jest po prostu bardziej intensywnie różowa, podbiegająca delikatnie pod kolor czerwony.
Ostrogowiec posiada takie oto sino-zielone liście, które wydają się być, być wręcz mięsiste. I w tych liściach roślina dodatkowo też gromadzi zapasy wody, dzięki to którym jest jej łatwiej przetrwać znaczne okresy suszy. Przy sadzeniu ostrogowca należy bezwzględnie pamiętać o tym, że roślina ta lubi piaszczyste, żwirowe, wręcz bardzo przepuszczalne gleby. Na glebach podmokłych z pewnością nie ma szans przetrwać. Jest to roślina wybitnie światło oraz ciepłolubna. Dlatego też mm, oprócz tego, żeby gleba była bardzo przepuszczalna, zadbajmy właśnie o to, żeby stanowisko było wybitnie słoneczne oraz y, ciepłe. Czyli możemy sadzić tę roślinę na słonecznych skalniakach, murkach nawet oporowych, na innych murkach. Możemy sadzić też na, na rabatach żwirowych i tam będzie ta roślina czuła się najlepiej. Przy ścianie oczywiście też. Ostrogowiec jest mrozoodporną rośliną w naszym kraju, aczkolwiek przy bardzo surowych, bezśnieżnych zimach w niektórych częściach naszego kraju może ona czasami wymarzać. A dlatego też, jeśli takie zimy będą się zdarzać, no to warto taką roślinę obsypać chociażby liśćmi lub też gałązkami iglaków i wtedy ostrogowiec z pewnością nam przetrwa do kolejnego roku. Ja tę roślinę u siebie posiadam w ogrodzie od około czternastu lat. Nigdy się nie zdarzyło, żeby u mnie ta roślina wypadła przez duży mróz, no bo u mnie gleba praktycznie zimą nie zamarza, więc e, nic się tej roślinie nie dzieje. Aczkolwiek e, kłącza tej rośliny są odporne do około minus osiemnastu, minus dwudziestu stopni, czyli bardzo wysoka mrozoodporność. Oczywiście mówię tutaj o temperaturze gleby. Wiosną ostrogowca można śmiało przyciąć, ponieważ często zdarza się tak, że roślina zachowuje większość swoich liści oraz, oraz pędów zielonych pędów, więc taką roślinę dobrze jest przyciąć wiosną. Dzięki temu będziemy mieć jeszcze więcej kwiatów i roślina jeszcze mocniej nam się zagęści. A kwiaty ostrogowca mogą niektórym przypominać kwiaty werbeny patagońskiej. Osobiście mam nadzieję, że ta roślina będzie częściej sadzona w polskich ogrodach, bo naprawdę warto.